Okej, czy te cuda z drukarki trzy D to jest plastik? Cześć YouTube! Jeśli to oglądasz, to znaczy, że coś się stało, przełamałam się i wreszcie po bardzo długim czasie postanowiłam, że nadaje się do tego, żeby nagrać nie tylko shortsy, ale i dłuższy film na YouTube. Tam będę sobie patrzeć, czy to się nagrywa, czy czasem się nie wyłączyło. Ja jestem Martyna i założyłam sklep Przesadzone. Na początku asortymentem mojego sklepu były głównie rośliny doniczkowe. W tym roku mój sklep przeszedł całkowitą rewolucję. Wycofałam rośliny doniczkowe i zajęłam się tylko i wyłącznie akcesoriami, które będą wspomagać pielęgnację roślin, ale będą też dobrej jakości. Staram się, żeby wyeliminować na tyle, na ile się da, plastikowe elementy. Adres mojego sklepu to w w w kropka prze myślnik sadzone kropka p l. Podaję go też na dole w opisie tego filmu. Ogólnie to jest mój pierwszy film i jak już powiedziałam we wstępie, to, że go nagrywam, to jest no w sumie przypadek, bo przygotowywałam się właśnie do live'a na Instagramie i ja stwierdziłam, że skoro już jestem ogarnięta, a no nie zdarza się to zbyt często, no to to znak. Mam trochę czasu, już coraz mniej, to znak. <laughs> Trzeba nagrać. Jako że w tym momencie mój sklep to akcesoria do roślin, dlatego postanowiłam odczarować te produkty, które sprzedaję, które wszyscy myślą, że są plastikowe. Otóż nie, one są z P L A. A co to jest to P L A? To też przecież jest plastik i tak dalej. Nie. P L A, czyli materiał, z którego wytworzona jest ta podpora, to polilaktyd, czyli kwas polimlekowy. I ten polimer jest zupełnie naturalny i on do złudzenia przypomina plastik i ze-, swobodnie może go zastępować, ponieważ też jest lekko elastyczny, jest trwały, nie reaguje, nie jest toksyczny. Fajny opis o P L A znalazłam na stronie Botland i aż sobie zapisałam po to, żeby nie przekręcić i oczywiście oznaczam źródło, gdzie to znalazłam. Mianowicie P L A to polimer uzyskany z surowców roślinnych, a dokładniej ze sfermentowanej skrobi, której źródłem może być mączka kukurydziana albo maniok. Z tego, co czytałam, to również pestki awokado, mm, kukurydza tutaj była wspomniana, buraki cukrowe, także tych źródeł może być więcej. Cytuję dalej. Po raz pierwszy to tworzywo otrzymano w laboratoriach już przed drugą wojną światową. Także to jest bardzo ciekawe. Ja na przykład nie miałam e, pojęcia o jego istnieniu, a tutaj w przypadku tych drukarek trzy D nagle okazuje się, że to już jest naprawdę znany materiał. Cytuję dalej. Ze względu na swoje właściwości, w tym przede wszystkim nietoksyczność i stosunkowo łatwą biodegradowalność, tutaj podkreślam, polimer P L A stosowany jest od dawna w medycynie, w tym przede wszystkim do produkcji nici chirurgicznych oraz rozpuszczalnych implantów medycznych. I część z tych informacji znajdziesz też na mojej stronie w opisie produktu, ponieważ ja też chciałam przybliżyć, czym jest P L A dla osób, które po prostu nie siedzą w temacie. I ja na temat właśnie P L A, tego polimeru, zaczęłam czytać przy okazji wprowadzania podpór do mojego sklepu. Było to już kilka lat temu i teraz oprócz podpór mam też inne akcesoria, również z tego tworzywa, między innymi wazony.
E, to są wazony na przykład do ukorzeniania e, roślin ciętych. Można tutaj sobie włożyć mały bukiet. E, w środku tego wazonu e, jest naczynie szklane. To akurat było używane, więc pewnie się nie prezentuje zbyt ładnie. Jest szklane naczynie, żeby było w pełni szczelne. Teoretycznie ten wydruk powinien być szczelny, natomiast tutaj jest zrobiony taki fajny myk, żeby zaoszczędzić trochę no, kasy i między innymi materiału, że jest od spodu po prostu dziurka. Także ten wkład idealnie wchodzi, tutaj chwyta się na takim jakby ząbku, nie ma obawy, ja nawet jak jest napełniony wodą do fula, to nie złamie się, to nic się nie stanie. I w każdym razie no, super sprawa do estetycznego ukorzeniania roślin doniczkowych, roślin ciętych i tyle. <laughs> Pierwszy film, ważne, że w ogóle jest, to znaczy, jeśli zobaczysz go w sieci, to znaczy, że jest. <laughs> Krótki, ale chciałam na początek ja oswoić się z tą wizją, że nagrywam na YouTube'a, bo faktycznie jest to troszeczkę inaczej niż na Instagramie, no i ja właśnie tak na przykład nie wiem, co mam zrobić z rękami, da, dlatego tak nimi macham, ale mam nadzieję, że będzie mi szło coraz lepiej. Będzie mi miło, jeśli napiszesz w komentarzu, że Ci się podobało i że nie wiedziałeś, nie wiedziałaś, co to jest to P L A, a teraz już wiesz. Będzie mi też miło, jak napiszesz, co mam zmienić i poprawić na następny raz, albo po prostu jak dasz okejkę, też będzie świetnie.